Wyobraźcie sobie, jest już wrzesień, u sąsiadów grządki już puste, a po warzywach zostały tylko smutne resztki. A u was, u was chrupiące, soczyste, świeże ogórki, jakby dopiero był środek lipca. Myślicie, że to magia albo jakaś skomplikowana agrotechnika? Otóż nie. Dziś zdradzę wam ten sekret doświadczonych ogrodników. Jeden prosty, ale genialny trik, który sprawi, że wasze ogórki będą plonować aż do pierwszych przymrozków. I uwierzcie mi, kiedy dowiecie się, o co chodzi, zdziwicie się, dlaczego nie robiliście tak wcześniej. Bądźmy szczerzy. Klasyczny obraz w sierpniu. Pędy ogórków zaczynają żółknąć, liście pokrywają się plamami, a nowe ogórki, jeśli w ogóle się pojawią, są jakieś krzywe i bez smaku. Dlaczego tak się dzieje? To proste. Pod koniec lata roślina się starzeje. To naturalny proces. System korzeniowy nie pompuje już tak efektywnie składników odżywczych, a sama roślina zużyła wszystkie siły na pierwszą falę plonów. Większość ogrodników w tym momencie po prostu się poddaje i wyrywa krzaki, mówiąc, że sezon już minął. I właśnie tutaj, drodzy, popełniają największy błąd, ponieważ potencjał ogórkowego krzaka jest znacznie większy niż nam się wydaje. Wystarczy tylko pomóc mu się zresetować. No to co? Od czego zaczniemy naszą operację ratowania plonów? Zapomnijcie na razie o konewkach i nawozach. Nasz pierwszy i chyba najważniejszy krok to prawdziwa operacja chirurgiczna. Tak, tak, dobrze słyszycie. Zrobimy naszym ogórkom cięcie odmładzające. Spójrzmy prawdzie w oczy. Pod koniec lata dolne partie krzaka ogórka to smutny widok. Wiszą tam stare, pożółkłe, często pokryte plamami liście. To tacy roślinni emeryci. Prawie nie biorą już udziału w fotosyntezie, czyli nie produkują energii, a jedynie ją zużywają, zabierając cenne soki i składniki odżywcze. To balast, który ciągnie cały krzak w dół. Co gorsza, te wilgotne, stare liście przy ziemi to idealne miejsce do rozwoju chorób grzybowych, takich jak mączniak prawdziwy. Dlatego, bez żadnego żalu, bierzemy w ręce czysty i ostry sekator lub nożyczki. Koniecznie przetrzyjcie ostrza alkoholem lub dowolnym środkiem antyseptycznym, żeby nie przenosić chorób z jednej rośliny na drugą. I zaczynamy nasze czyszczenie. Naszym zadaniem jest usunąć absolutnie wszystko, co zbędne od dołu.
Śmiało obcinajcie wszystkie liście, które wyglądają na stare, pożółkłe, suche lub mają jakiekolwiek plamy. Nie bójcie się! Obcinajcie także wszystkie boczne pędy, na których nie ma zawiązków owoców oraz wszystkie zdeformowane, pożółkłe ogórki. One i tak nie urosną, a tylko marnują energię. Ważny moment. Nie obcinajcie tuż przy głównej łodydze. Zostawcie niewielki kikut, około jednego centymetra. Jeśli zetniecie u samej podstawy, rana na łodydze będzie duża i może zacząć gnić. Mały kikut po prostu wyschnie i sam odpadnie, nie szkodząc roślinie. W rezultacie powinniście mieć gołą łodygę od dołu, a cała zielona masa, kwiaty i zdrowe ogórki pozostaną wyżej. Tak, krzak będzie wyglądał trochę nietypowo, ale uwierzcie, oddaliście mu ogromną przysługę. Usunęliście wszystkich darmozjadów i skierowaliście całą energię rośliny tam, gdzie trzeba, na wzrost nowych pędów i tworzenie nowych, jesiennych plonów. Dodatkowo, teraz krzak jest świetnie przewietrzany, co jest najlepszą profilaktyką chorób. Świetnie! Przeprowadziliśmy cięcie odmładzające. Roślina pozbyła się balastu, ale doświadczyła też sporego stresu. Wyobraźcie sobie, że zrzuciliście ciężki plecak, który nosiliście całe lato. Czujecie ulgę, ale potrzebujecie energii, żeby iść dalej. Tak samo jest z ogórkiem. Teraz, jak nigdy dotąd, potrzebuje odpowiedniego koktajlu energetycznego, żeby odzyskać siły i rozpocząć nowy cykl wzrostu. I właśnie w tym miejscu wielu działkowców popełnia błąd. Istnieje popularny mit, że pod koniec lata rośliny potrzebują tylko potasu i fosforu do dojrzewania owoców. To prawda, ale tylko po to, by zakończyć pierwszą falę zbiorów. Naszym celem nie jest jednak tylko dojrzenie ostatnich owoców, ale uruchomienie zupełnie nowej fali wzrostu. A do tego roślina potrzebuje materiału budulcowego na nowe liście i pędy. I tym głównym budulcem jest azot. Dlatego nasz koktajl musi być kompleksowy. Dostarczymy roślinie wszystko, czego potrzebuje i to od razu, w łatwo przyswajalnej formie. Zapomnijcie o skomplikowanych wzorach chemicznych. Przepis jest dziecinnie prosty. Bierzemy dziesięciolitrowe wiadro ciepłej, odstanej wody. Do tego dodajemy jeden litr gnojówki z zielonych roślin lub gnojówki bydlęcej. To nasze źródło azotu i pożytecznych mikroorganizmów. Jeśli nie macie dostępu do żadnego z tych składników, wystarczy pół łyżki stołowej mocznika.
Następnie dodajemy jedną szklankę przesianego popiołu drzewnego. To prawdziwa skarbnica potasu, fosforu i blisko trzydziestu innych mikroelementów. Właśnie dzięki temu nasze ogórki będą słodkie, a cała roślina zdrowa i silna. Wszystko dokładnie mieszamy. I oto nasz eliksir młodości jest gotowy. Tym roztworem podlewamy nasze zoperowane ogórki, zawsze pod korzeń na wilgotną ziemię. Na każdy krzak wystarczy jeden, maksymalnie dwa litry tego odżywczego napoju. Ten zabieg zadziała jak przycisk restartu. Roślina otrzyma potężny sygnał. Dostępne są wszystkie zasoby, czas rosnąć od nowa. A ona na to zareaguje. Zobaczycie, jak szybko na oczyszczonych pędach zaczną pojawiać się nowe, szmaragdowo-zielone listki i maleńkie zawiązki. Więc przycięliśmy nasze ogórki i solidnie je odżywiliśmy. Wydaje się, że to wystarczy, ależ skąd? Teraz zastosujemy najsprytniejszy i najważniejszy trik, który kompletnie zmieni zasady gry. Sprawimy, że ogórek oszuka naturę i wypuści zupełnie nowe, młode i silne korzenie. Pamiętajcie, pod koniec lata główny system korzeniowy rośliny, który pracował od wiosny, jest już znacznie postarzały i osłabiony. Z trudem pobiera wodę i składniki odżywcze z gleby. Możemy wlewać nawozy do woli, ale stare korzenie po prostu nie będą w stanie tego wszystkiego przyswoić. Potrzebujemy nowej pompy i właśnie ją stworzymy. Łodyga ogórka ma zadziwiającą zdolność. W kontakcie z wilgotną ziemią łatwo wypuszcza korzenie przybyszowe. I właśnie z tego skorzystamy. Po tym, jak obnażyliśmy dolną część łodygi, stała się ona długa i elastyczna. Ostrożnie, żeby jej nie złamać, przyginamy ją do ziemi i układamy w małej, wcześniej przygotowanej bruździe. Teraz mocujemy łodygę w kilku miejscach, tak aby ściśle przylegała do gleby. Do tego można użyć specjalnych szpilek ogrodniczych lub po prostu zgiąć kawałek drutu w kształt litery U. Wierzchołek pędu, tę część, gdzie rosną liście i zawiązki owoców, ostrożnie podwiązujemy pionowo do szpaleru, aby nadal piął się ku słońcu. A tę część łodygi, którą ułożyliśmy na ziemi, przysypujemy luźną, żyzną ziemią. Można użyć mieszanki kompostu, ziemi ogrodowej i torfu. Warstwa ziemi powinna wynosić około pięć do siedmiu centymetrów.
I od razu obficie podlewamy to miejsce. Ważne jest, aby przez następny tydzień utrzymywać tam stałą wilgotność. Co wydarzy się dalej? Dosłownie po siedmiu do dziesięciu dniach na części łodygi, która znalazła się pod ziemią, zaczną aktywnie rosnąć nowe, białe, młode korzonki. To będzie zupełnie nowy, świeży system korzeniowy. Zacznie łapczywie wchłaniać wodę i składniki odżywcze z górnej, najbardziej żyznej warstwy gleby i kierować je bezpośrednio do rosnącego wierzchołka, omijając stary, zmęczony korzeń. To tak, jakby podłączyć roślinie dodatkowy, potężny silnik. Efekt tego jest po prostu zdumiewający. I tu zaczyna się najciekawsza część. Myślicie, że cała tajemnica tkwi w jednej, prostej czynności, w nawożeniu czy w przycinaniu. Otóż nie. Kluczowy trik, ten prawdziwy przełom polega na synergii. Kiedy jednocześnie usuwacie wszystko, co stare i wysysa soki, podajecie specjalną, odmładzającą pożywkę i stymulujecie wzrost zupełnie nowych korzeni, nie tylko przedłużacie życie roślinie. Praktycznie rzecz biorąc, resetujecie jej cykl życiowy. Roślina otrzymuje potężny sygnał. Niebezpieczeństwo minęło, stare problemy odeszły, jest nowa energia, czas znów rosnąć i owocować. To swoiste oszustwo, które sprawia, że roślina myśli, iż nadeszła nowa wiosna. I reaguje z niesamowitą siłą, wypuszczając świeże pędy, kwiaty i zawiązki owoców nawet w chłodną, wrześniową pogodę. Właśnie ta kombinacja trzech prostych kroków jest tym sekretem, który odróżnia grządkę początkującego ogrodnika od grządki doświadczonego działkowca. Zatem, jak widzicie, jedno proste, ale kompleksowe podejście może zdziałać prawdziwe cuda na waszej grządce. I do tego nie są potrzebne drogie nawozy, ani skomplikowana wiedza agrotechniczna. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli ta wskazówka okazała się dla Was przydatna, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych ogrodniczych trików. A jakie Wy macie sekrety przedłużania owocowania ogórków? Koniecznie podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Zbierzmy razem najlepszą skarbnicę porad.